Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry Heroes and Generals i dzisiaj będzie co nieco o tej grze, jak i również co nieco o Panzerkampfwagenie jeden. Właściwie ten pojazd pojawia się w niewielu grach, a nawet jeśli się pojawia, to pojawia się on w nieco zmodyfikowanych wersjach. Rzadko pojawia się w tej konfiguracji, którą faktycznie posiadał, a wynika to z faktu, że był to pojazd bardzo słabo uzbrojony, dość słabo opancerzony i właściwie ten pojazd był bardziej taką przerośniętą tankietką niż czołgiem lekkim. Pomimo tego, że posiadał wieżę, to jednak bliżej mu jest do tankietki, zresztą na przykład japońskie pojazdy, na przykład typ dziewięćdziesiąt cztery T K czy typ dziewięćdziesiąt siedem T K, z czego ten drugi nawet posiadał działo trzydzieści siedem milimetrów. Mimo tego oba pojazdy są klasyfikowane jako tankietki i mi się wydaje, że podobnie jest w przypadku Panzerkampfwagena jeden. Może to jest taka duża tankietka, ale właściwie jeśli chodzi o uzbrojenie, no to nie mamy tutaj szału, są to dwa karabiny maszynowe M G trzynaście kalibru siedem przecinek dziewięćdziesiąt dwa milimetra. No i nie można tutaj ukryć faktu, że ta broń nadaje się właściwie wyłącznie do zwalczania piechoty wroga, dlatego że no nie możemy tutaj mówić o niszczeniu umocnień za bardzo, a walka z czołgami przeciwnika jest mocno ograniczona. Ten pojazd nie był w stanie sobie poradzić z takimi pojazdami jak T dwadzieścia sześć, B T pięć z odległości większej niż sto pięćdziesiąt metrów. To jest naprawdę mało, a trzeba tutaj wspomnieć, że mimo wszystko T dwadzieścia sześć czy B T pięć były uzbrojone w działka kalibru czterdzieści pięć milimetrów. Sam natomiast Panzerkampfwagen jeden był opancerzony bardzo przeciętnie, posiadał opancerzenie, które wynosiło od sześciu do trzynastu milimetrów, czyli dość łatwo można było zniszczyć ten pojazd. Powstały dwie wersje tego pojazdu, Ausf A i Ausf B, z czego to Ausf B był nieco lepszym pojazdem, nieco bardziej zaawansowanym. Przede wszystkim warto tutaj zaznaczyć, że tutaj był lepiej dobrany silnik, w Ausf A ten silnik był źle dobrany. No i ten pojazd miał z tego powodu wiele problemów. Wojna w Hiszpanii dość dosadnie udowodniła, że te pojazdy są po prostu przestarzałe, nie nadają się na nowoczesne pole walki. Karabiny maszynowe są niewystarczające, zwłaszcza do walki z czołgami. Pojazd ten potrafił się rozpędzić do trzydziestu siedmiu kilometrów na godzinę. Warto tutaj zaznaczyć, że te pojazdy próbowano przerabiać. Między innymi próbowano przezbroić w Hiszpanii te pojazdy w armatkę dwudziestomilimetrową i tak uzbrojonego Panzera jeden spotkamy na przykład w grze World of Tanks. Co ciekawe, tych pojazdów powstało całkiem sporo i bardziej to wynikało z potrzeby uzbrojenia armii niemieckiej w jakiekolwiek pojazdy pancerne niż z faktu, że ten pojazd był niesamowicie skuteczny i dobry. Powstały dokładnie tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt trzy czołgi, z czego w wersji A czterysta siedemdziesiąt siedem egzemplarzy i wersji B tysiąc szesnaście egzemplarzy, czyli pojazd dość yy, dużych ilościach produkowany. Warto tutaj zaznaczyć, że wykorzystywano te pojazdy w Hiszpanii, również w Chinach, były wykorzystywane na Węgrzech i również niewielką liczbę egzemplarzy otrzymała Bułgaria. Ponoć również trafiły one do Chorwacji, jednak warto tutaj zaznaczyć, że te pojazdy no już nawet na początku wojny prezentowały bardzo małą wartość bojową i wycofano je w armii niemieckiej w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim, dlatego że one nie mogły się mierzyć z nowocześniejszymi pojazdami. Pojazdy te produkowano pomiędzy rokiem tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym a tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym. Jeśli chodzi o prototypy, to jest rok tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci. Załogę stanowiły dwie osoby, więc był to pojazd bardzo mały, bardzo słabo uzbrojony, bardzo słabo opancerzony. Była to swoista improwizacja, która miała zapewnić armii niemieckiej cokolwiek pancernego, cokolwiek by jeździło, było opancerzone i miało jakiekolwiek uzbrojenie, więc nie była to konstrukcja wybitna, była to konstrukcja po prostu przejściowa, zrobiona tylko po to, żeby można na niej było szkolić żołnierzy. Zresztą na początku właśnie w takim celu powstała, jednak z racji na opóźnienia, które pojawiły się w przypadku produkcji innych pojazdów, te pojazdy trafiły na front, no i tam niestety spisywały się bardzo przeciętnie. I podobnie jest w grze Heroes and Generals. Jest to pojazd podstawowy, pierwszy czołg w armii niemieckiej, którym będziemy dysponować w tej grze. Jest to pojazd przeciętny, można nim coś tam ugrać, można tam nękać piechotę tym pojazdem, ale z czołgami zbytnio sobie nie powalczymy, no chyba że odpowiednio wykorzystamy nasze umiejętności i będziemy w stanie odpowiednio podejść przeciwnika, ale poza tym zbyt wiele nie jesteśmy w stanie nawojować. I teraz można dość gładko przejść do samej gry Heroes and Generals, bo warto tutaj zaznaczyć, że ten brak skuteczności Panzera jeden w tej grze wynika również z faktu, że losowania są niekiedy dla nas bardzo nieprzyjazne i niekiedy wręcz nie da się w tą grę grać, dlatego że wielokrotnie gracze wyposażeni właśnie w takiego Panzera jeden, Panzera dwa trafiają na pojazdy dużo, dużo lepsze. Tutaj akurat w tej bitwie trafiłem na pojazdy, można powiedzieć, wyrównane, którym mogłem zagrozić. Jednak zdarzało się, że trafiałem na pojazdy dużo mocniejsze i to naprawdę mocniejsze pojazdy, bo udało mi się wyjechać pod lufę M dwadzieścia cztery Chaffee. I to jest największa bolączka tej gry, o której już jakiś czas temu mówiłem. Myślałem, że to się przez ten okres czasu zmieniło lub przynajmniej troszeczkę poprawiło. Nie, praktycznie tylko w dwóch bitwach grałem przeciwko wyrównanym przeciwnikom, a potem wrzuciło mnie na M dwadzieścia cztery Chaffee, na jakieś inne, dużo mocniejsze pojazdy, między innymi T trzydzieści cztery, co taki Panzerkampfwagen jeden może zrobić T trzydzieści cztery? No absolutnie nic. No ale twórcy tak zaprojektowali grę, że takie sytuacje mogą się zdarzyć i przez to rozgrywka jest niesamowicie nieprzyjemna, niesamowicie niekiedy nieopłacalna, bo po prostu nie możemy nic praktycznie zrobić. Warto tutaj zaznaczyć, że no, te pojazdy, które wymieniłem, czy M dwadzieścia cztery Chaffee, czy T trzydzieści cztery, są pojazdami dużo lepszymi i one powinny być losowane między sobą, a nie między Panzerkampfwagen jeden, czy Panzerkampfwagen dwa, czy nawet T dwadzieścia sześć. Balans to jest swego rodzaju abstrakcja w tej grze i no tutaj totalnie niekiedy nie da się grać i nieważne jak będziemy się starać, niekiedy nie zrobimy dobrego wyniku, po prostu, bo się nie da. I to jest największy problem tej gry. Ta gra powstała jeszcze przed grą Enlisted, ale chciała być takim Enlisted przed samym Enlisted. Tylko że w Enlisted, nawet jak trafimy na coś lepszego, to jest tam parę sposobów na, na spuszczenie temu czemuś łomotu. Zresztą nie trafiamy na przesadzone pojazdy. Są kampanie i one są dość dobrze zbalansowane, mimo wszystko. Tego natomiast tutaj nie ma i z tego powodu wielokrotnie trafiają na siebie pojazdy, które nie mogłyby się spotkać i na dodatek jeden może zdjąć przeciwnika na dwa strzały, a ten jeden nie może go nawet podrapać, więc po co grać w ogóle? No, to jest największe pytanie. Ja chciałem po prostu pokazać Panzera jeden, no to nagrałem Panzera jeden i na tym się skończyło, więc ten powrót był dość mocno nieudany. Może jeszcze postaram się wrócić do tej gry, ale póki co na razie z mojej strony to tyle. Napiszcie, co wy myślicie o Heroes and Generals, jak wy oceniacie tą grę, czy jest to waszym zdaniem dobra gra, przeciętna, a może po prostu słaba z racji właśnie na zły dobór losowań, które są niekiedy bardzo, bardzo dla nas niekorzystne. Z mojej strony to tyle. Jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał. Komentarze jak zawsze są dla was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!